Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Wiem, że dzisiaj jestem późno, właśnie <laughs> stąd też wziął się tytuł mojego dzisiejszego live'a, czyli um, co się dzieje w takim, taki dzień jak dzisiaj, kiedy wstałam na czas, ale okazało się, że w ogóle się nie mogłam zorganizować rano i stałam chyba ze dwadzieścia minut przed szafą, zastanawiając się, co dzisiaj na siebie włożyć, a, a później jeszcze się okazało, że musiałam prasować kilka rzeczy, ponieważ moja szafa nie nadążyła za moim natchnieniem. <laughs> A teraz właśnie ktoś się wstawia obok mnie, ale na szczęście sprytny, nieduży samochodzik. Ja się zawsze śmieję, że ja lubię te nowe, bo im się składają lusterka <laughs> i wtedy się mogę przecisnąć. Także witam Was serdecznie dzisiaj. Jest poniedziałek, za chwilę będę spóźniona do pracy, ale na szczęście mam bardzo wyrozumiałych współpracowników i szefową oczywiście. Pomyślałam sobie, wiecie co, że tak naprawdę w pracy spędzamy tak dużo czasu, że bardzo ważne jest, żeby ta atmosfera była fajna, sympatyczna, przyjemna, żeby szef Was nie tylko lubił jako współpracownika, ale oczywiście też, żeby Was doceniał i odpowiednio wynagradzał. I powiem Wam szczerze, że ja chyba mam, e, śmiem, że mam wyjątkowe szczęście. E, oczywiście ja generalnie rzecz biorąc nie wierzę w szczęście i e, Ania Suska na pewno zaraz by mnie tutaj e, rzuciłaby we mnie e, pewnie e, długopisem albo czymś lekkim, e, gdybym powiedziała, że mam szczęście, ale e, powiem Wam, że to, jak e, ja znajduję moje kolejne prace e, i jakie mam w nich relacje, to oczywiście wynika z mojej fantastycznej osobowości na pewno i niesamowitych umiejętności, zarówno merytorycznych, jak i takich w nawiązywaniu relacji międzyludzkich. Śmieję się teraz oczywiście z tego, bo jest dużo osób, które po prostu sobie dobrze radzą w pracy albo sobie nie, układ- nie potrafią ułożyć tych relacji dobrze i to nie zawsze wcale wynika z tego, jakie oni, jacy oni są, tylko po prostu z tego, że czasem nie mamy wpływu na inne osoby, z którymi się w pracy stykamy. Słuchajcie, jest takie piękne słońce, że, że mnie po prostu razi. Także chciałam Wam tylko powiedzieć, że są po prostu takie dni, kiedy niby wszystko zrobicie to, co trzeba, a i tak to się nie układa, tamto się nie układa, to idzie nie tak, tamto idzie nie tak i po prostu, po prostu różne rzeczy się nie wskakują w odpowiednie miejsca i oczywiście absolutnie się nie należy tym przejmować. Czasem warto usiąść, zastanowić się, może sobie zrobić dodatkową kawę, właśnie żeby te rzeczy powskakiwały na swoje miejsca, może one właśnie potrzebują tego czasu, którego my im nie dajemy, żeby powskakiwały, żeby się ułożyły i żeby już na nas czekały, kiedy my do nich dojdziemy. Na przykład kiedy szukamy białej bluzki w szafie, to żeby ona była pod ręką, a nie na końcu wieszaka. Także Nie przejmujcie się takimi drobiazgami, bo y, są po prostu małe rzeczy, które, y, to są małe rzeczy, które nie są tak naprawdę ważne i y, fajnie, y, że y, cieszę się po prostu, że mam taką sytuację i mam nadzieję, że wielu z Was też taką sytuację ma, że jeżeli będzie pięć minut spóźniona na jakieś spotkanie, czy nawet do pracy, to się po prostu nic wielkiego nie stanie, bo y, ja nie mam żadnych wyrzutów, w związku z tym po prostu zostanę pięć minut dłużej i, y, i, i wszystko będzie okej. I naprawdę mam nadzieję, że Wy też macie takie, takie sytuacje. Zdarza się, słuchajcie, że nasz dzień jest poukładany po prostu minuta po minucie, czy wręcz pół godziny, kwadrans po kwadransie, pół godziny po pół godzince, że kalendarz jest wypełniony, ale też nie zapominajcie, żeby dawać sobie zapas czasu na, na przerwy. Zauważyłam, że kiedy zaczynałam planować różne rzeczy, kiedy dużo rzeczy się działo i musiałam być po prostu bardzo zorganizowana, to niestety, cześć Kamila, cześć Dorota, to niestety łapałam się na tym, że nie zostawiałam sobie żadnych przerw. Na, bukowałam różne rzeczy jedna po drugiej i okazywało się, że później nawet nie mam czasu, żeby usiąść i napić się herbaty, czy napić się wody. Także czy chociażby pójść umyć ręce, <laughs> jak się siedzi w jednym miejscu, to, to może to są akurat rzeczy, na które ja największą zwracam uwagę. Nie wiem, co jest dla Was najważniejsze, ale jednak pamiętajcie o tym, żeby jeżeli macie nawet coś zaplanowanego, nie bukować tych rzeczy, nie planować tych rzeczy dokładnie jedna po drugiej, dać sobie zawsze chwilę wytchnienia. Albo jeżeli wiecie, że na przykład spotkanie będzie trwało godzinę, to zaplanujcie następne za półtorej godziny, a jeżeli wiecie, że będzie trwało mniej godzinę, mniej niż godzinę, dopiero wtedy możecie następne bukować godzina po godzinie. Wiem, że to są takie rzeczy, które się wydają oczywiste, ale jeżeli jesteśmy zabiegani, trudno jest nam cokolwiek wcisnąć w nasz grafik, to często zapominamy o sobie. Zdarza się, że planujemy dzień tak, że wychodzimy tylko ze śniadaniem, czy po śniadaniu z domu, albo tylko wręcz o jednej kawie, a później się okazuje, że pierwszą przerwę na to, żeby coś zjeść, mamy o godzinie szesnastej czy siedemnastej. Słuchajcie, dbajcie o siebie, dbajcie o swój, o swoje zdrowie psychiczne, ale też o zdrowie fizyczne. Planujcie przerwy na, na chociażby to, żeby się usiąść i się zastanowić, żeby napić się wody czy herbaty, żeby zjeść lunch czy obiad, bo jeżeli wy fizycznie nie, uniesie, nie uniesiecie pewnych rzeczy, to wasz biznes też się nie będzie kręcił. Także dajcie sobie czasem również pozwolenie na to, żeby być gdzieś spóźnionym, żeby, żeby coś wam może nie wyszło, bo wtedy też pamiętajcie, że zwiększa się istotnie nasza kreatywność, kiedy mamy już mało czasu, a dużo rzeczy do zrobienia, wtedy po prostu musimy wymyśleć sposób na to, żeby mimo wszystko one doszły do skutku.
Ostatnio słuchałam na ten temat TED Talks, a później był wywiad z osobą, która ten TED Talks prowadziła. I ten profesor, to był profesor z jakiegoś amerykańskiego uniwersytetu, już w tej chwili nie pamiętam, ale on mówił właśnie o tym, że ludzie, którzy odkładają rzeczy na później, po prostu są bardziej kreatywni. I on się śmiał z tego, że on zawsze robił wszystko, kończył każdy projekt na trzy miesiące przed terminem i to nawet przed terminem jego rozpoczęcia, a jak zaczął planow-, planowa, planowo odkładać rzeczy na później, to okazało się, że właśnie staje się dużo bardziej kreatywny i dużo więcej rzeczy wymyśla nowych, o których wcześniej nawet nikt nie pomyślał. Oczywiście, słuchajcie, fajnie jest mieć wszystko zaplanowane, ułożone od ołówka do ołówka, od tej wskazówki na, na dwunastej wyznaczającej pełną godzinę do kolejnej, ale też pamiętajcie, że życie to jest zupełnie, życie się toczy oprócz tego zupełnie normalnie. Dzień dobry Agnieszka, cześć Monika. I dawajmy sobie moment, momenty na to, żeby się zatrzymać, żeby być, żeby się spóźnić od czasu do czasu, żeby napić się jeszcze jednej dobrej kawy albo herbaty. Ja jestem fanką zdecydowanie herbat, zwłaszcza takich ziołowych. Kawę piję rzadko, ale żebyście po prostu mieli chwilę dla siebie. I powiem Wam jeszcze to, czego się nauczyłam od, nie pamiętam, czy to był Robert Benz, czy Robert Dix, oni na pewno o tym w podcaście mówili, ale myślę, że oni obaj to robią już w tej chwili, że w każdym roku oni sobie robią w grudniu taki, taki miesiąc trochę podsumowania, ale też planowania kolejnego etapu pewnego, tak? U nich to jest akurat rok, ale jeżeli macie na przykład dość intensywne życie i planujecie miesiąc po miesiącu albo kwartał po kwartale, pod koniec każdego poprzedniego okresu dajcie sobie takie dwa, trzy dni wolnego, żeby po prostu usiąść i pomyśleć, bo w takim kołowrotku, w jakim my żyjemy, często po prostu robimy rzeczy tak, jak zostały ułożone, a stajemy się przez to dużo mniej kreatywni, bo nie mamy po prostu czasu na to, żeby usiąść i się nad czymś zastanowić. Także dajcie sobie ten czas. Wracając do mojego dzisiejszego dnia, dajcie sobie czas na spóźnienie, dajcie sobie czas na pomarudzenie przed szafą albo przy śniadaniu i nie zapominajmy o tym, że jesteśmy też ludźmi i że biznes to nie tylko liczby i terminy, ale to jest ta nasza inteligencja emocjonalna, którą do niego wnosimy i dzięki któremu ludzie nas kochają i będą do nas przychodzili kolejni klienci, abyśmy również do nich wnosili, do ich życia i do ich biznesu wnosili nowe, fajne rzeczy, ciekawe, interesujące, inspirujące i być może dające do myślenia, ale też rozwijające wyobraźnię i poszerzające nasze horyzonty. Także życzę Wam dzisiaj już miłego dnia, bo już naprawdę <laughs> muszę uciekać.
Życzę Wam fantastycznego poniedziałku i fantastycznego całego tygodnia. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną, że jest tak dużo osób. Nie wiem, może to jest ósma trzydzieści, to jest lepszy czas na przychodzenie do Was z live'em. Jeżeli tak myślicie, to napiszcie mi o tym, napiszcie mi, kiedy najczęściej mnie słuchacie i czy to, o której godzinie robię tego porannego live'a, ma dla Was znaczenie, bo może właśnie, tak jak już usłyszałam od jednej z koleżanek, po prostu ktoś ze mną pije kawę. Także życzę Wam już dzisiaj miłego dnia i uciekam. Pa, pa, Małgośka Kurzępa, Fairhouse Investments. Hej!